No, dzisiaj pogoda taka średnia, to by miało lać. Byłem na giełdzie, no i kupiłem taki aparat z potłuczonym wyświetlaczem. Dałem 40 zł. No trzeba naładować baterię, bo to w zestawie SD i tak dalej, i tak dalej. Tu tam jest jeszcze grip na baterię. O kurwa, jak ze śmietnika, no ale no za 40 zł to. Potem tu jest też taki grip na dwie baterie, to musi być. Spróbuję to naładować w domu i zobaczymy. No i tu jest taki już większy też grip. No kurwa, porozkręcał ktoś to. Tutaj to można, gdyby to było wszystko sprawne, to wyciąć i coś nowe, coś nakleić nowego, no bo to kurwa tragedia. Dobra. Nie ma co, jadę do chaty. Gość chciał tego 5 dych, ja mówię, no nie, to jest rujna. Albo coś z tego wyjdzie, albo nie. Zawsze sprzedam, to nie ma problemu. Dobra, starczy tego. No tu jeszcze zapomniałem pokazać. Na giełdzie miał ramy po 2 giga 1, PC2, częstotliwość 800 MHz. Właśnie akurat mi takie potrzebne są. Mam taką dosyć bardzo fajną płytę, ale nie miałem ramów. Każda z innej beczki, jak się mówi, a to jest para. To są dwa identyczne. Made in Taiwan. To jest jeszcze takie starszego typu, porządne ramy. Dobra.
No, dzisiaj sobota jest. Kupiłem taką dosyć fajną maszynę do pisania. Tylko kuźwa nie ma tego przykrycia górnego, no. Chyba stale te maszyny gdzieś zawsze kurwa tych górnych dekli nie ma. A może się kiedy trafi. I trzeba jechać. A dzisiaj wiatr kurwa wieje taki, że... No i ta maszyna przede wszystkim ma polską czcionkę, nie ma umlautów. To jest bardzo stara maszyna. Znaczy ona jest powojenna, nie? Przyjadę do domu, to pokażę, o co chodzi. Ja ją kupiłem z uwagi na to, że jest wąska i wałek przede wszystkim miękki jest. Nie skorupa, tylko no w miarę taki. Dobra, jedziemy. Trzeba coś jeszcze słodkiego kupić i do domu. No, ściągłem karetkę. Będzie trochę lżejsza. Tu są te przyciski do ściągania karetki. No i tu już na pasku, a nie na sznurku. Pamiętam, w mechanice maszyn biurowych to myśmy te paski wymieniali, jak pękły to. No bo ja jestem z zawodu mechanik maszyn biurowych, ślusarz precyzyjny. Dobra, szkoda czasu. Dzisiaj będzie chyba padać. Coś tak się zanosi. No tak wygląda ta maszyna. Nie idzie pisać na nie, bo tam w środku jakieś śruby powrzucane. No i trzeba to opróżnić. To jest polskiej produkcji maszyna. Tylko to gdzieś kurwa skrzywione, ale to no skrzywiona ośka jest. Ale to idzie odblokować i wyprostować.
No fajna. 5 dych to niewielkie pieniądze i tu z jednej strony jest tutaj urwane ramię takie, ale to idzie coś dokombinować. Dobra. No i tym bardziej, że to nie ma żadnych umlautów, tylko po polsku. Tą farbę można by było z tego zeszlifować i jakoś tam umalować. Szkoda, że nie ma tego dekla, no ale co. Dobra. No, sernik sobie kupiłem i już nie ma co jeździć. Trzeba się brać za komputer. Dorobiłem wentylator, mocowanie wentylatora i zobaczcie, jaką fajną lampkę trafiłem na złomie. O tak dla porównania, jak na dłoń. Ją trzeba po prostu rozebrać i tego, i wyczyścić. Zobaczymy, jakiej to firma, ale to już w domu. Zajebista jest. Piękna, tak na półeczkę tego to jako ozdoba. Ozdoba jak ozdoba, można korzystać z niej, nie? Piękna, piękna jest. No, ja 5 zł dałem. Podejrzewam, że takiego klosza to już by na pewno nie kupił. Dobra, to było na tyle. O, lampeczka działa. Wszystko jest ładnie. Wlałem nafty i... A, tylko te druty tutaj co były, to one nie, gdzieś to kurde za krótkie jakby i nie pozwoliły, żeby to usiadło tutaj na samym dnie. Teraz jest dobrze. No, tu jest też taka wielka lampa naftowa. Olbrzymia. Piękna. Piękna sztuka. Ja kiedyś też kupiłem ze składnicy złomu. Dobra, już nie będę wam dupę zawracał lampami. Jest jaka jest. To jest taka z moich kolekcji.
Piękna, piękna. Uwielbiam lampy naftowe i zapach. Pamiętam jakoś, ja wiem, lata 50. Takimi lampami się odrabiało lekcje. <laughs> Lekcje szkolne. Fajna, ja uwielbiam nawet ten zapach taki, kurde, to powraca pamięć. No, dzisiaj jeszcze byłem na złomie. Taką lutownicę, tylko nie ma obudowy. Ale coś trzeba będzie pomierzyć, to, czy to ok. No i takie tulejki z fosforobrązu. Czasami do projektów przydatne. Dobra, idę do domu. No, a tu jeszcze takich nakrętek <clears throat> 6 mm z mosiądzu. To są mosiężne. Dlatego wziąłem, bo tak to bym nie brał. Dobra, trzeba się kawy napić i położyć się trochę. O, ktoś wyrzucił na śmietnik rurki miedziane, mosiądz. Tu następna jest. Pomału, pomału się nagromadzi i wtedy jak będzie większa ilość, to się sprzeda na składnicy. Dobra, jadę, bo na składnicę złomu zobaczyć dzisiaj poniedziałek, zobaczyć co ciekawego. No także fuksło się. No mimo tego, że to jest poniedziałek, ale widocznie nie zdążyli wywieźć. No i trafiło się.